Strelitzia nicolai. I zaraz zobaczymy, czy ma nasiona. Kwiaty czarno-białe. To jest przekwitnięty kwiat. Zobaczcie, tu są w środku te nasiona. Spróbujemy to wyłamać, ukręcić. Nasiona wyglądają bardzo egzotycznie. Później może mi się uda to otworzyć i pokażę, jak wygląda, ale to jest takie nasiono z takim pomarańczowym kotkiem, takim meszkiem strelicji. No super, ale naprawdę okaz przepiękny. No i to są właśnie nasiona strelicji, w środku pomarańczowy meszek.